A miałam już takie przebłyski, że pograłam trasę z Miuoshem jedną i drugą, bo on grał i swoją trasę, gdzie śpiewałam piosenkę Nosowskiej i potem zaprosił mnie też na pieśni współczesne, więc trochę wyszłam na te sceny i przypomniało mi się, że kocham to robić i też tam to było ograbione z tego, co mnie już męczyło, bo to były, kurde, wielkie sceny, wszystko jest wyprzedane, wszystko jest super, więc ja po prostu czerpię, wiesz, nie? No jestem w tym miejscu, w którym, kurde, chciałabym być, nie?
Mhm.
Więc to było takie przyjemne i tam było tak super, ale równocześnie y, to jest właśnie ta moja taka cecha, że fajnie, fajnie, ale no nie będę odcinała teraz kuponów od Miuosha, wiesz, no będę teraz sobie, wiesz, jeździć z Miuoszem i to jakby, no nie, no wypadałoby teraz coś nagrać, żeby to nie było tak, że teraz tak fajnie się gra, wiesz, no a zaprosicie mnie na jeszcze jakąś trasę, żebym sobie mogła pośpiewać i pobyć, kurde, artystką, wiesz, jakby mówię, nie.
Mhm. <laughs> No to słabe by było.
Tak, myślę, że tak i że to jest często pułapka takich, że po prostu ludzie są potem już z jakiegoś projektu, nie?
Aha, no.
To oczywiście każdy ma swój ten, ale ja mam tą ambicję taką, żeby ja muszę po prostu coś zrobić i jakby to mnie wywołało trochę do odpowiedzi. Ten miuosh też po prostu odłożyłam sobie hajs z całej tej trasy i po prostu stwierdziłam, dobra, ale wydaje się sama, bo już mnie denerwuje to, że po prostu stawiają mi te warunki. Zawsze nie ma kasy na winyla, na inne rzeczy, więc po prostu jeśli teraz coś zrobię, to po prostu na własnych zasadach, bo jestem już duża i yy, tak, tak.
Sama chodzę siku i wiem, co robię. <laughs> No.
I jak ten, to sobie spełnię po prostu swoje marzenia tym razem.